Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować i otworzyć przesyłeczkę od firmy Sportzoo. W środku są kolejne karty live, ale zanim przejdziemy do tego listu, chciałbym zaprezentować dwie nowe karty Messiego, które sobie zakupiłem. Zawodnik gra za oceanem dla zespołu Miami. I tutaj mamy go na dwóch kartach. Pierwsza Maestro Creates First Goal, czyli wykreował pierwszą bramkę na pierwszym meczu otwierającym sezon MLS. I tutaj również pierwsza bramka dla Messiego. Tak więc mamy nowość Messi w koszulce Miami. Mam dwie sztuki każdej. A teraz przechodzimy do przesyłeczki od firmy Sportzoo. Zobaczymy, kto przyszedł, jakie karty są. Tutaj mamy moją karteczkę z rachunkiem. No i patrzymy do środka. Bardzo fajnie spakowane, jak zawsze, bo to jest mega ważne. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 nowych kart do albumu. Adrian Kapralik, Słowak z dwoma golami i asystą. 64 na 90, tylko 90 kart zostało wyprodukowanych. Dalej mamy Fabiana Bzdyla z Cracovii. Tutaj 43 na 80. Debiut młodzika w Ekstraklasie. Luka Vusković, Chorwat z debiutem w Radomiaku po transferze. I tu mamy 94 na 125. Dalej, Dany Trejo, czy Trejo. Gol w debiucie dla Korony oznaczał zwycięstwo. 54 na 93.
Następnie Patryk Paryzek. Debiut i bramka w Ekstraklasie 41 na 97 to jest Pogoń. Teraz mamy Ilię Szkurina. Zwycięski gol i dobicie do 10 bramek w lidze. 48 na 78. Dalej ŁKS Antoni Młynarczyk. Pierwszy gol juniora w Ekstraklasie. 87 na 107. Dalej Matias Nahuel Leiva. Dublet na wagę 3 punktów dla Śląska. 34 na 96. I ostatnia karta Gustav Berggren. Pierwszy dublet Szweda w Rakowie. 76 na 102. Włożymy sobie te karty do albumu. Live'y są teraz raz w miesiącu. Od razu zamawiamy i wysyłka jest w komplecie. Nie ma tak jak kiedyś, że można było sobie odkładać. Jaki tutaj mamy numer? Ostatni 38, czyli 39. Tak jest, Kapralik 39. Dalej 40 Bzdyl. 41 Vuskovic. 42 Trejo. 43 Paryzek. 44 Ilja Szkurin. Młynarczyk 45. No i będę musiał przełożyć tutaj jedną stronę. Wyciągniemy sobie ją. I kolejne karty. Leiva 46 i 47 Berggrena. Tak więc mamy kolejne karty live z polskiej Ekstraklasy. W tym miesiącu już też zamówienie złożyłem. Trzeba czekać na wysyłkę. Także będą kolejne karteczki do albumu. No i co? Czekamy, moi kochani, na wyjście drugiej serii. Podobno premiera jest przełożona na początek maja. Zobaczymy, czy tak będzie, czy nie opóźni się to jeszcze o trochę. Tak więc tyle, moi kochani, na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Dajcie znać, co myślicie odnośnie tych kart z Messim. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!